Dzień dobry. Nazywam się Fusek Tomasz i pracuję w firmie Saint-Gobain PAM. Znajdujemy się na jednym z naszych magazynów w Polsce w Gliwicach. Ponieważ od wielu lat toczy się dyskusja, jakiego materiału używać na włazy drogowe. My jesteśmy propagatorem żeliwa sferoidalnego i oczywiście naszym największym konkurentem jest właz żeliwa szarego. Chcieliśmy Państwu zademonstrować zasadniczą różnicę, używając najprostszych do tego celu możliwych narzędzi, które tutaj znajdują się. Mamy na dole włazy. Właz żeliwa szarego o wadze 400 kg. Właz żeliwa sferoidalnego produkcji Saint-Gobain Astra o wadze 34 kg. I właz z żeliwa sferoidalnego PASSUS w klasie B125 o wadze około 30 kg. Używając najprostszych możliwych narzędzi, wykażemy ich różnicę w ich materiale. Ojej, pierwszy właz, właz żeliwa szarego. 40 kg. Ten 34.